Ogromną przyjemność powitać wiceministra kultury i dziedzictwa narodowego oraz generalnego konserwatora zabytków pana Piotra Żuchowskiego. Radnych miasta Lubawa z przewodniczącym Bolesławem Zawadzkim. Dziekana dekanatu lubawskiego oraz proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela i Michała Archanioła księdza Marcina Staniszewskiego. Wykonawców inwestycji pana Zdzisława Wierzbowskiego, właściciela firmy Lubawskie Przedsiębiorstwo Budowlane oraz pana Jacka Bruszkowskiego, prezesa zarządu firmy Renovatio. Zastępcę burmistrza miasta Lubawa pana Stanisława Kieruzela wraz z kierownikami lubawskiego magistratu i pracownikami odpowiedzialnymi za prowadzenie inwestycji. Witamy również projektantów oraz inspektorów nadzoru otwieranych inwestycji. Witam również pracowników powiększonej i wyremontowanej Biblioteki Miejskiej imieniem Teofila Ruczyńskiego. I na końcu witam gospodarza miasta Lubawy, burmistrza pana Macieja Radka. Panie burmistrzu, proszę o zajęcie głosu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj tak nietypowo, ale jesteśmy w takim familiarnym towarzystwie. Myślę, że Państwo wybaczycie mi, że nie będę mówił z głowy, a przeczytam to, co mam do powiedzenia. Spowodowane jest to tym, że zbyt duży natłok myśli, który miałem, a dotyczący tej całej sytuacji, powodował, że postanowiłem ułożyć to w pewne ramy, nie chcąc niczego pominąć. Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie i cieszę się, że zechcieliście Państwo przyjąć zaproszenie na naszą skromną uroczystość związaną z oddaniem do użytku rozbudowanej i wyremontowanej Biblioteki Miejskiej, jak również zrewitalizowanych murów obwodowych po byłym zamku biskupów chełmińskich oraz zlokalizowanej wokół murów ścieżki edukacyjnej. Nasze spotkanie zacznę od następujących słów. Życie jest pełne paradoksów. I proszę tych słów nie traktować w kategoriach truizmu czy banału. Kiedy cztery lata temu wspólnie z współpracownikami i Radą wyznaczaliśmy kierunki działania na czas tej kadencji, nie mówiliśmy zbyt głośno i publicznie o remoncie murów, zbyt ciasnej bibliotece czy niezagospodarowanym podzamczu.
Oczywiście dostrzegaliśmy te problemy, ale nie zostały one wyartykułowane publicznie w sposób jednoznaczny. A dzisiaj spotykamy się po to, by oficjalnie przekazać mieszkańcom dobrą wiadomość o kończących się inwestycjach. Nowa funkcjonalna biblioteka już zbiera pochlebne słowa wśród czytelników, a zamkowe mury, co tu dużo mówić, zostały zdobyte. Oczywiście to nie koniec. Wyrażam przekonanie, że nowy samorząd podejmie rzuconą przez nas rękawicę i będzie kontynuował pracę zmierzającą do pełnego zagospodarowania pozamkowych ruin, nadając temu terenowi z zachowaniem historycznych odniesień kształt i charakter na wiele lat. Szanowni Państwo, sukces ma wielu ojców i to prawda, choć nie zawsze, ale w naszym przypadku zdecydowanie tak jest. Wszyscy razem, jak tutaj siedzimy i każdy z osobna, odpowiedzialny za swoją misję, pracę czy zakres obowiązków, może być dziś dumny z tego, że wniósł cząstkę siebie w te zmiany, dla których dzisiaj się spotykamy. Udowodniliśmy, że jesteśmy zespołem. Może nie zawsze jednolitym, bo prezentujemy różne stanowiska, czasami długo i burzliwie dochodząc do porozumienia. Zespołem na pewno nie nieomylnym, bo błędy się zdarzają i to jest normalne i ludzkie. Na pewno jednak potrafimy ze sobą współpracować i to nie tylko w imię idei, ale zawsze i przede wszystkim dla Lubawy. Stąd też chciałbym z tego miejsca podziękować radnym Rady Miasta. Mam porównanie i widziałem, jak radni różnych kadencji w różnych okresach współpracowali z burmistrzem i pracownikami magistratu. Śmiem twierdzić, że takiej rady, która jest odpowiedzialna za los miasta, życzyłbym wszystkim moim kolegom wójtom i burmistrzom. Bardzo Wam dziękuję za zaufanie i pomoc, jaką nas, pracowników urzędu, obdarzaliście i mam nadzieję, że efekty naszej pracy są satysfakcjonujące dla nas wszystkich. Dziękuję najbliższym współpracownikom. Jak to przy inwestycjach bywa, najpierw trzeba uzgodnić wiele szczegółów, by powstały projekty, potem przeprowadzić przetargi, nadzorować przebieg prac i na końcu rozliczyć finanse tych zadań. Dziękuję więc pracownikom referatu inwestycyjnego z burmistrzem Stanisławem Kieruzelem i pracownikom referatu finansowego ze skarbnik Danutą Szczepańską. Tak na marginesie i trochę żartobliwie dodam, że te dwa referaty działają na siebie czasami jak płachta na byka. W inwestycjach nie wszystko da się przewidzieć, więc finansówka ma od czasu do czasu ból, skąd znaleźć środki na dodatkowe wydatki. Ale kiedy już idziemy na sesję, którą formalnie spina sekretarz Katarzyna Żuchowska, to mówimy w tym samym języku. Dziękuję również kierownikowi Robertowi Swatowi za merytoryczną, merytoryczną pomoc dotyczącą historii Lubawy, którą wykorzystujemy przy okazji różnego rodzaju wydawnictw, czy też niektórych elementów składowych mobilnej aplikacji na smartfony, która jest dostępna dla mieszkańców od niespełna miesiąca.
Podziękowania należą się także pracownikom Miejskiego Ośrodka Kultury z dyrektorem Zenonem Paprockim na czele, a w szczególności pracownikom Miejskiej Biblioteki. Dla Was czas inwestycji był trudnym okresem, w którym nie do końca mogliście się realizować w pracy i w pełni oferować usługi dla czytelników. Dziękuję za cierpliwość i wyrozumiałość. Mam nadzieję, że nowe warunki pracy zrekompensują Wam częściowo stracony czas, a nowy obiekt da nowe możliwości rozwoju biblioteki i samorealizacji. Dziękuję również wykonawcom inwestycji, projektantom i wszystkim pracownikom tych firm za realizację tych zadań. Przepraszam, że w tej chwili czynię to niezwykle skromnie, ale ta część uroczystości odbędzie się już w budynku biblioteki, którą za kilka chwil oficjalnie otworzymy. Muszę Państwa zmartwić, bo to nie koniec mojego wystąpienia, ale chciałbym, czy też chcielibyśmy wpleść krótką prezentację i przedstawić Państwu powody, dla których dzisiaj się tutaj spotykamy. Jeśli jest szansa i moglibyśmy przyciemnić troszeczkę światło, to byłoby fajnie. Szanowni Państwo, może nie będę zbyt wiele mówił, bo efekty tych prac będą dla Państwa widoczne. Możemy zaczynać. Ale rzeczywiście Lubawa jest kulturalnie odmieniona. Zaczęło się od ruin murów obwodowych zamku. Jak Państwo wiecie, pracę rozpoczęliśmy późną wiosną ubiegłego roku. Przetargi potoczyły się tak szczęśliwie, że pierwotnie pieniądze, które były przyznane na remont ściany północnej, mogli, mogliśmy również częściowo przeznaczyć na remont ściany wschodniej. Możemy szybciej. Tak wyglądały mury przed rewitalizacją. Tu jest ściana północna z basteją, tutaj sama basteja i część ściany wschodniej. No i wtedy podobno nawet tam straszyło. W imieniu organizatorów Miejskiego Ośrodka Kultury, jak również w naszym, zapraszam Państwa na godzinę dwudziestą. Tak? Dzisiaj Biała Dama powraca na zamek. Szykuje się świetne widowisko. Tak to wyglądało jeszcze w trakcie remontu. Ściana północna, ściana wschodnia. A dzisiaj możemy podziwiać efekty tej pracy. Taki był koszt. pięćdziesiąt procent środków stanowiły środki z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
O bibliotece nie będę zbyt wiele mówił. To rola pana dyrektora. Myślę, że kiedy wspólnie otworzymy bibliotekę, pan dyrektor podzieli się swoimi uwagami na ten temat. Tak biblioteka wyglądała w trakcie remontu. Tak wygląda dzisiaj. I tutaj kwota dofinansowania jest znaczna i nie oszukujmy się, miasto samo na pewno nie podjęłoby takiego wyznania, wyzwania, gdyby nie pomoc ministra Żukowskiego. No i wracamy do naszej premiery cyfrowego kina jesienią ubiegłego roku. Zatrzymam się tutaj chwileczkę i kilka zdań powiem. Naprawdę istniała realna groźba, że ten budynek czy, czy ta instytucja zniknie z mapy Lubawy. Skończyła się era filmowych taśm. Gdyby nie cyfryzacja kina, część osób, pracowników Miejskiego Ośrodka Kultury najprawdopodobniej straciłaby pracę, a dzisiaj przy Iławie jesteśmy praktycznie ośrodkiem, który posiada cyfrowe kino. Przypomnę, bo być może nie wszyscy Państwo wiecie, że Ostróda takiego obiektu nie posiada. Ponadto, co ważne, radni zgodzili się, by ten budynek był w całości już naszą własnością, bo byliśmy tylko w jednej trzeciej właścicielami tego obiektu. I jak nie trudno zauważyć, ten obiekt wymaga kapitalnego remontu. W tym roku, panie dyrektorze, co dach? Tak? W ubiegłym roku był remontowany dach, w tym roku sanitariaty. No i cały budynek wymaga znacznych nakładów finansowych, które w kolejnych latach na te wydatki kolejne samorządy powinny przeznaczać pieniądze. No tak, to jest ósmego listopada, premierowy pokaz, cyfrowy aparat. To są aparaty pochodzące z lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Są sprawne. Nawet pan Tomasz Knozowski, kinooperator, jeden z takich dawnych projektorów, zainstalował. On jest sprawny i kiedy mieliśmy gości tutaj z Rosji, puściliśmy im film dla porównania i ze starego projektora, i z nowego. Różnica jest niesamowita. No i taką mamy frekwencję po cyfryzacji kina, więc różnice są znaczne.
To są koszty, jakie ponieśliśmy na cyfryzację kina. Natomiast w sumie... Aha, jeszcze nie w sumie, no faktycznie. Przecież pomoc ministerialna nie ogranicza się tylko do obiektów miejskich, ale to także pomoc przy obiektach sakralnych. My skupiliśmy się na tegorocznych wydatkach, natomiast ministerstwo pomagało w latach wcześniejszych również i naszym szarytkom i okolicznym parafiom. Natomiast w tym roku pieniądze z ministerstwa trafiły na remont wikariatki posadowionej na murach obronnych miasta. Tak dzisiaj wygląda, tak wyglądała wikariatka, tak wygląda dzisiaj, jest w trakcie prac. Takie są koszty. Kwota dotacji to ćwierć miliona złotych. Środki na renowację zabytków trafiły również do zespołu przyklasztornego przy kościele Świętego Jana. Tak ten obiekt wyglądał jeszcze kilka tygodni temu, a tak wygląda dzisiaj. I dotacja z ministerstwa wyniosła sto tysięcy złotych. A w sumie ministerstwo wsparło nas kwotą prawie dwóch milionów złotych. Pozwólcie więc Państwo, że dokończę swoje wykłociny. Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Nie bez kozery zwróciłem się tym razem bezpośrednio do ministra Piotra Żechowskiego. W czasie mojej pracy w samorządzie poznałem wiele osób pełniących publiczne funkcje zarówno na stanowiskach samorządowych, czy w administracji państwowej, a także posłów i senatorów z różnych ugrupowań politycznych. Może generalizuję, ale pewna prawidłowość, patrząc na nasze lubawskie sprawy, jest w tym, co powiem. Nie wszyscy politycy dotrzymują słowa. Nie wszyscy rozumieją lokalne sprawy i problemy, z jakimi samorząd, Kościół i inne organizacje borykają się w swoim środowisku. Nie wszyscy też traktują nas, samorządowców, jako partnerów w dyskusji, mylnie sądząc, że nasz głos niewiele zmieni w ich rzemiośle uprawiania polityki. Chociaż słowo rzemiosło w znaczeniu dobrej pracy na rzecz ludzi jest w ich wypadku nadużyciem. Ta grupa polityków, często bez żadnego samorządowego doświadczenia, co jest nagminne w przypadku urzędników administracji państwowej i powszechne wśród przedstawicieli Sejmu i Senatu, nie rozumie i nie czuje małych lokalnych społeczności. O swoim elektoracie przedstawiciel narodu zazwyczaj pamięta wtedy, kiedy zbliża się termin wyborów parlamentarnych lub samorządowych, składając obietnice bez pokrycia.
Kiedy ponad trzy lata temu rozpoczęliśmy rozmowy z panem ministrem o naszych planach, które mają przecież niewątpliwy związek ze zbliżającymi się obchodami osiemsetlecia istnienia ziemi lubawskiej i chrystianizacji tej ziemi, nie sądziłem, że doprowadzą nas one aż tak daleko, do punktu, w którym dzisiaj się znaleźliśmy. A przecież nie tylko materialnie zmieniamy Lubawę, ale poprzez renowację zabytków czy rozbudowę biblioteki dajemy mieszkańcom impuls do poszerzenia wiedzy, zwrócenia uwagi na naszą tradycję, historię, z której jako lubawianie mamy i powinni, i powinniśmy być dumni. Wtedy usłyszałem krótko. Właściwie zawsze były to dyskusje yy, rzeczowe. Pomysły i zamierzenia dobre, z uzasadnieniem historycznym. Musisz mieć kompletny projekt ze wszystkimi niezbędnymi uzgodnieniami, bo zawsze w puli środków budżetowych można wygospodarować pieniądze na mniejsze lokalne projekty, obok tych dużych o znaczeniu krajowym i międzynarodowym. I muszę powiedzieć, że nie od razu poszło jak z płatka, bo pracownicy ministerstwa szybko wychwycili niedoskonałości naszego wniosku. Dopiero na początku dwa tysiące trzynastego roku przyszła pozytywna decyzja dotycząca rewitalizacji murów pozamkowych od strony północnej, potem była biblioteka, kino, w którym dzisiaj jesteśmy, a także decyzje dotyczące obiektów sakralnych. Współpraca samorządu miejskiego z Generalnym Konserwatorem Zabytków ułożyła się dobrze. Dlaczego? Od początku odpowiedź była prosta. Pan minister Piotr Żuchowski należy do wąskiego grona polityków, którzy, nim rozpoczęli swoją działalność na terenie całego kraju, przeszli przez wszystkie szczeble politycznej kariery, od samorządu gminnego, poprzez powiatowy, wojewódzki, by dzisiaj ostatecznie decydować o najważniejszych z punktu widzenia polskiego rządu sprawach dotyczących polskiej kultury. Dlaczego o tym mówię? Bo z poziomu Warszawy wielu polityków i urzędników nie dostrzega małych samorządów. Do współpracy potrzeba doświadczenia, w tym przede wszystkim samorządowego, znajomości mechanizmów, które rządzą lokalnymi społecznościami. Przypadkowy poseł czy urzędnik z nadania nie jest w stanie zrozumieć potrzeb lokalnej społeczności, w przeciwieństwie do osoby, która wcześniej przeszła szczeble samorządowej drogi. I właśnie za to zrozumienie, za pomoc chciałbym w imieniu nas wszystkich podziękować panu Piotrowi Żuchowskiemu, którego zapraszam tutaj do siebie. Zapraszam również pana przewodniczącego. Szanowni Państwo, w podziękowaniu od samorządu pan minister otrzyma obraz olej na płótnie przedstawiający panoramę, siedemnastowieczną panoramę Lubawy, namalowany przez pana Romana Graszkiewicza, naszego lokalnego barda, poetę i malarza.